Nowojorska linia nocna oglądała z najwyższego piętra wieżowca na Manhattanie błyszczała jak rozproszone klejnoty. Norma Williams spojrzała na swoje odbicie w dużym szklanym oknie, zastanawiając się, czy wszystko było gotowe na jutrzejsze Boże Narodzenie. Jej wyrafinowane cechy i skomponowana postawa emanowały zaufaniem odnoszącego sukcesy architekta. Norma, ukryłem prezent Emily w szafie, wezwał głos Dawida z salonu. Jako dyrektor w firmie technologicznej Doliny Krzemowej David zapewnił sobie wygodne życie swojej rodzinie. Zawsze szanował karierę Normy, budując związek, w którym świętowali swoje sukcesy. Dziękuję, uśmiechnęła się Norma, szła w kierunku salonu. Czy Emily śpi? David skinął głową, podnosząc wzrok z tabletu. Tak, nie może czekać jutro rano. Czy powiedziałeś jej, Kerel i inni nadchodzą? Wyrażenie Normy nieznacznie rozbudziło się. Podniosła kieliszek do wina, starając się nie okazywać swojej troski i popijała. Kropka. Tak, powiedziałem jej. Emily nie może się doczekać, aby zobaczyć jej kuzynkę Jasona. Nie powiedziała, że Emily nie była szczególnie entuzjastycznie nastawiona do wizyty cioci Kerel. Czternastolatka zdawała się wyczuć coś pod powierzchowną przyjemnością ciotki. Kerel mieszkała z mężem biznesmenem Michaelem i ich dwunastoletnim synem Jasonem, a ich życie wydawało się idealne. Kerel zachowywała się radośnie w środowiskach społecznych i wszyscy byli oszukani jej uroczym uśmiechem, z wyjątkiem Norma. Związek sióstr był skomplikowany. Trzy lata temu Kerel i Michael nie udało się inwestycji i nie mogli dokonywać spłat kredytu hipotecznego. Norma bez wahania zaoferowała pomoc, oszczędzając ich dom. Nadal płaciła za prywatne czesne Jasona. Chociaż Kerel wydawała się wdzięczna na powierzchni. Norma nie przegapiła okazjonalnego błyszczącego zazdrości w oczach swojej siostry. Twoja matka zostawiła wiadomość, powiedział David. Jutro będzie tu o dziesięć. Norma uśmiechnęła się automatycznie. W porządku. Jej pokój jest gotowy. Za eleganckim wyglądem Barbary i starannie wybranymi słowami leżą złożone emocje. Zawsze patrzyła z góry na hojność Normy, ciągle mówiąc, bycie zbyt miłym jest oznaką słabości, jednocześnie potajemnie doceniając bardziej obliczające sposoby Kerel. Matka wciąż faworyzuje Kerel, prawda? Powiedziała Norma, siedząc na kanapie z zmęczonym wyrazem twarzy. David delikatnie objął ramiona ramiona żony. Nie martw się o to. Zawsze postępowałeś właściwie. Dlaczego to miałby być problem? Nie wiem. Po prostu to. Kerel zachowuje się ostatnio dziwnie. W zeszłym tygodniu, kiedy poszliśmy razem na zakupy, zadała dziwnie konkretne pytania dotyczące naszego domu i mojej pracy. To było prawie tak.
Jakby gromadziła informacje. David zmarszczył brwi. Czy to nie tylko rozmowa? Mam taką nadzieję. Norma zaczęła, a potem milczała. Obawiała się, że oddanie głosu swoim obawom sprawiłoby, że są prawdziwe. Może sobie wyobrażam. Prawda była taka, że Norma zaczęła wyczuwać coś ciemnego w Kerel. Chłodzenie uśmiechu siostry, znaczące spojrzenia Barbara i Kerel wymienili przed Normą oraz nienaturalne podejście Kerel do Emily. Wszystkie były oznaki, że coś było nie tak. Zegar salonu uderzył jedenastu. Na zewnątrz śnieg zaczął upaść delikatnie, obejmując budynki na Manhattanie na biało. Jutro były Boże Narodzenie, wyjątkowy dzień, w którym rodzina gromadziła się, wymienia prezenty i spędzała razem czas. Norma wydychała głęboko. Jutro z pewnością byłoby cudowne, powiedziała sobie, nawet gdy lęk wkradł się w głębiny jej serca. W Wigilię poranną Emily obudziła się wcześnie i pomogła w ostatecznych akcentach dekoracji salonu. Podobnie jak Norma, była inteligentna, troskliwa i miała wrażliwość artystyczną. Kiedy nadchodzi ciocia Kerel? Zapytała Emily podczas organizowania prezentów pod choinką. Myślę, że około południa, odpowiedziała Norma. Cieszę się, że znaleźliśmy, że system gier Jason chciał. Emily uśmiechnęła się, ale jej oczy ujawniły odrobinę zazdrości. Prezent Jasona był naprawdę drogi, prawda? To nie jest problem, Emily. Jesteśmy rodziną. Robimy wszystko, aby się uszczęśliwić. Emily pokiwała głową w milczeniu. Dobrze zrozumiała życzliwość i hojność matki. Ale czasami zastanawiała się, czy ciocia Kerel naprawdę doceniła tę życzliwość. Krótko po południu zadzwonił dzwonek do drzwi. Przybyli Kerel, Michael, Jason i Barbara. Na powierzchni wszyscy wymienili przyjemne pozdrowienia, a rodzinne zdjęcia zostały zrobione przed choinką ułożonymi prezentami. Jednak Norma zauważyła rzeczy. Uśmiech Kerel nie dotarł do jej oczu. Barbara wypowiedziała sarkastyczną uwagę na temat luksusu penthouse Normy. To jest dość ekstrawaganckie. Prawda? A przede wszystkim dziwny wygląd, który Kerel dała Emily. Podczas kolacji Barbara wyszeptała coś do Kerel i wymienili znaczące uśmiechy. David też to zauważył i zapytał Normę po posiłku. Nie sądzisz, że coś się czuje? Ja też to czuję, odpowiedziała cicho Norma. Ale jutro jest wyjątkowy dzień. Mam nadzieję, że nic nie pójdzie nie tak. Świąteczny poranek. Norma obudziła się wcześnie. Na zewnątrz śnieg nadal spadał w milczeniu, pokrywając Manhattan białym kocem. Parzyła kawę w kuchni, mentalnie organizując harmonogram dnia. Wymiana prezentów, rodzinne śniadanie i popołudniowy obiad. Biorąc głęboki oddech, miała nadzieję, że wszystko pójdzie idealnie. Dzień dobry, mamo. Emily pojawiła się w kuchni w piżamie, a jej oczy świeciły z podniecenia.
Wesołych świąt, Emily. Norma przyjęła swoją córkę. Tata wciąż śpi. Myślałem o przyniesieniu mu kawy, żeby go obudzić. O której godzinie nadchodzą babcia i ciocia Kerel? Powiedzieli, że będą tu o dziewięć. Wszystko jest gotowe. Więc nie martw się. Salon został ozdobiony dużą choinką i pod nią ułożono kolorowe prezenty. Norma przygotowała drogie prezenty dla Kerel, Michaela i siostrzeńca Jasona. Zawsze chciała dać rodzinę swojej siostry jak najlepiej. O godzina ósma trzydzieści David obudził się. Pocałował swoją żonę i córkę, wymieniając świąteczne pozdrowienia. Jak myślisz, jak dzisiaj pójdzie? David cicho zapytał Normę. Atmosfera była trochę dziwna zeszłej nocy. Będzie dobrze, Norma zmuszona się uśmiechnąć. Jest Boże Narodzenie, więc bawmy się dobrze. O godzinie dziewięciu o godzinie zadzwonił dzwonek do drzwi. Barbara weszła pierwsza, a następnie Kerel, Michael i Jason. Na powierzchni wymieniono ciepłe pozdrowienia, ale Norma wyczuła coś zimnego za uśmiechem Kerel. Wesołych świąt, powiedziała Kerel, przytulając Normę. Jej głos był słodki, ale jej oczy nie uśmiechały się. Barbara obdarzyła Dawida pozdrowienia, zanim zwróciła się do Emily. Emily, prezent babci dla ciebie jest wyjątkowy. Nie mogę się doczekać, aby go później otworzyć. Emily uśmiechnęła się uprzejmie, ale w tym momencie Norma nie przegapiła znaczącego spojrzenia wymienionego między matką a siostrą. Rodzina zebrała się w salonie i zaczęła wymieniać prezenty. Jason otrzymał pierwsze pudełko, prezent od Normy i Dawida. Czy mogę to otworzyć? Jason spojrzał na swoją matkę, Kerel. Oczywiście pochodzi od ciocia Norma i wuja Dawida. Głos Kerel niósł nutkę sarkazmu. Kiedy Jason otworzył pudełko, pojawił się najnowszy iPhone. Wow! To najnowszy model, wykrzyknął. Norma, David, taki drogi prezent, powiedział Michael, wyglądając na zdezorientowanego. Nie martw się o to, uśmiechnęła się Norma. Słyszałem, że Jason chciał jednego. Kerel wypowiedziała perfundarne słowa podziękowania, ale jej oczy pozostały zimne. Spojrzała na Barbarę i lekko kiwnęła głową. Gdy prezenty były nadal otwarte, Emily otrzymała prezent od Kerel i Jasona. Jej twarz była pełna oczekiwania. Mamo, co to może być? Emily pokazała Normę małe, pięknie owinięte pudełko. Jest tak ładnie owinięty. Norma uśmiechnęła się, choć czując się nieco niespokojnie. Dlaczego go nie otworzysz i nie zobaczysz? Wcześniej, dlaczego tego nie otworzysz? Kerel wręczyła Emily kolejny prezent.
To jest ode mnie i babci. Głos Barbary miał nienaturalnie jasny ton. Emily, z ciekawym wyrazem, osiągnęła pierwszy prezent od Kerel i Barbary. Poczekaj chwilę, powiedział nagle David. Jego twarz okazała troskę. Gdzie kupiłeś to pudełko? Kerel udawała, że jest zaskoczona. Ze zwykłego domu towarowego. Dlaczego? Nie ma powodu, powiedział David, ale jego oczy pozostały na pudełku. Norma wyczuła troskę Davida, ale nie chciała zepsuć świątecznej atmosfery. Emily, śmiało i otwórz to. Emily powoli dotknęła wstążki. W tym momencie Norma zobaczyła dziwne oczekiwane światło w oczach Kerel. Barbara również pochyliła się do przodu, obserwując z zaproszonym oddechem. Powietrze w pokoju wydawało się zamarznąć. W momencie, gdy opuszki palców Emily dotknęły wstążki, pokój milczał. Norma obserwowała profil jej córki, uderzony dziwny niepokój. Uświadomiła sobie, że spojrzenia Kerel i Barbary są zbyt chętne, zbyt pełne oczekiwań. Opakowanie jest piękne, uśmiechnęła się Emily. Prawie zbyt ładne, by otworzyć. Ostrożnie rozwiązała wstążkę i ostrożnie otworzyła złoty papier opakowania, aby uniknąć rozrywania go. Wewnątrz znajdował się pojemnik jak małe pudełko biżuterii. Och, kochanie! Emily podniosła pudełko. Co to jest? Otwórz to i zobacz, powiedziała Kerel, lekko podnosząc zakątek ustęp, wybraliśmy to specjalnie dla ciebie. Barbara pochyliła się do przodu, wydając się wstrzymać oddech w oczekiwaniu. Norma wymieniła spojrzenia z Dawidem. Wydawało się, że on również wyczuwa coś złego. Emily otworzyła pokrywkę małego pudełka. Wewnątrz znajdowała się delikatna srebrna bransoletka. Przywiązano kilka małych uroków, pięknie odbijając światło. Och, to piękne, wykrzyknęła Emily. Dziękuję. Ciociu Kerel, babcia. Podniosła bransoletkę i trzymała ją na nadgarstku. Wtedy to się stało. Wyrażenie Emily nagle zmieniło się. Jej oczy rozszerzyły się, a jej uczniowie szybko się rozszerzyły. Jej dłonie zaczęły się trząść, a bransoletka mocno chwyciła się, a ciało usztywniało. Emily, zadzwoniła Norma z niepokojem. Wszystko w porządku. Nie było odpowiedzi. Kolor osuszył się z twarzy Emily, a jej usta stały się jasno-niebieskie. W następnej chwili jej ciało zaczęło się gwałtownie trząść. Emily. Norma krzyczała, pędząc do córki. Ciało Emily zaczęło nie kontrolować i upadła na podłogę. Norma krzyknęła, gdy próbowała trzymać córkę, ale ciało Emily było sztywne i zaczynało spić u ustęp karetka karetki. David złapał jego telefon i zaczął wybierać dziewięćset jedenaście. Moja córka ma napad. Proszę, przyjdź szybko. Norma, choć panikowała, trzymała głowę Emily ochronnie i desperacko próbowała powstrzymać jej ciało przed uderzeniem czegokolwiek. Łzy płynęły, rozmywając jej wizję. Emily.
Poczekaj. Proszę, poczekaj. Potem Norma usłyszała głos jej matki. Czy bodziec był zbyt silny? Głos Barbary zawierał śmiech. Norma podniosła wzrok z zamieszania i zobaczyła swoją matkę. Barbara zakryła jej usta ręką, ale jej oczy były zimno lśniące. Obok niej Kerel powiedziała, idealna niespodzianka, prawda? Te słowa przebiły serce Normy jak odłamki lodu. Patrzyła na swoją siostrę z niedowierzaniem. Wyrażenie Kerel nie wykazywało strachu ani troski, ale rodzaj satysfakcji. Kropka. Co ty mówisz? Norma krzyknęła. Emily jest, nie mogła dokończyć wyroku. Drgawki Emily stały się bardziej gwałtowne, a jej cera stała się szaro. Kropka. Pospiesz się, krzyknął David do telefonu. Moja żona mówi, że nasza córka straciła przytomność i gwałtownie konwulsuje. Michael w końcu wydawał się przychodzić do jego zmysłów, wstając i mówiąc, czy jest coś, co mogę zrobić, aby pomóc? Jego twarz wykazywała prawdziwą troskę. Jason siedział zamrożony na kanapie. Sparaliżowaną ze strachu. Kropka. Woda, powiedziała Norma drżącym głosem. Przynieś poduszki. Kropka. W chaosie Barbara i Kerel ledwo się poruszyli. Stali się lekko, rozmawiając w niskich głosach. Norma zauważyła to, ale skupiła się całkowicie na Emily. Kropka. Niedługo tu będzie karetka. David położył rękę na ramieniu żony i powiedział drżącym głosem, w porządku. Wszystko będzie dobrze. Ale jego oczy odbijały terror. Zakończenie Emily nie wykazywało śladu zatrzymania, a jej oddech stał się płytki i nieregularny. Dlaczego to zrobiło? Norma w zamieszaniu spojrzała na bransoletkę. Wydawało się, że jest to zwykłe akcesorium, ale dlaczego Emily doznała napadu w chwili, gdy go dotknęła? Pozwól mi zobaczyć tę bransoletkę, powiedział nagle David. Ostrożnie wziął bransoletkę z ręki Emily i zaczął ją ostrożnie badać. Kropka. Coś dziwnego. Jego twarz zmieniła się, gdy patrzył na tył bransoletki. To jest. Właśnie wtedy zadzwonił dzwonek do drzwi. A ratownicy ratownicy. Szybko ocenili stan Emily i zaczęli zakładać ją na noszach. Kropka. Proszę, pomóż jej, Norma błagała ratowników medycznych przez łzy. Trzymała mocno rękę Emily, odmawiając puszczenia. Kropka. Pani, proszę, chodź z nami, powiedział jeden z ratowników medycznych. Kropka. Stan twojej córki nie jest stabilny. Musimy natychmiast zabrać ją do szpitala. David działał szybko. Kropka. Ja też przychodzę. Kropka.
Michael, klucze domu są na stole. Czy możesz zamknąć później? Michael skinął głową. Oczywiście. Daj mi znać, jeśli czegoś potrzebujesz. Przed wejściem do karetki Norma spojrzała za siebie. Kerel i Barbara stali przy oknie salonu, obserwując ją. Ich wyrażenia wywołały chłód przez Normę. To nie była troska ani współczucie, ale raczej satysfakcja, że wszystko poszło zgodnie z planem. Gdy drzwi karetki zamykają się, a syreny rozluźniły się, jedno pytanie pojawiło się w umyśle Normy. Czy to był tylko przypadkowy napad? Lub... Nie mogła podążać za tym wnioskiem. Teraz musiała skupić się tylko na swojej córce. Norma ścisnęła zimną rękę Emily, modląc się tylko, że będzie dobrze. Patrz, w szpitalu ogólnym Manhattan tętniła tętnią życiem świątecznym porankiem. Emily została natychmiast zabrana do pokoju leczenia, a lekarze się wokół niej zbierali. Norma i David siedzieli obok siebie na plastikowych krzesłach na korytarzu, trzymając się nawzajem drżących dłoni. Naleje będzie w porządku, powtarzał David w kółko. Będzie dobrze, ale w jego głosie nie było zaufania. Norma spojrzała na swojego męża z zamrutymi łzami oczami. Ta bransoletka, czy było w tym coś dziwnego? David wydychał głęboko. Nie jestem pewien, ale coś małego wydawało się być osadzone na odwrocie. Na wszelki wypadek oddałem go lekarzowi. Urządzenie? Co masz na myśli? Kolor osuszył się z twarzy Normy. Na pewno nie. Nie mogła dokończyć wyroku. Ślady zabrzmiały z korytarza i pojawiły się Kerel i Barbara. Michael i Jason byli z nimi. Twarz Michaela okazała prawdziwą troskę, ale wyrażenia Kerel i Barbary były dziwnie spokojne. Jak tam Emily? Michael wystąpił, by zapytać. Lekarze ją badają, odpowiedział krótko David. Jego głos był zimny. Kerel próbowała usiąść obok Normy, ale David stał przed żoną. Czy możesz zachować dystans? Powiedział niskim głosem. Przepraszam. Kerel szeroko otworzyła zaskoczenie. Jesteśmy rodziną. Martwimy się o nią. Barbara odezwała się. David, przestańcie to nastawienie. Przybyliśmy, ponieważ martwimy się o Emily. Norma wstała i wpatrywała się w matkę i siostrę. Naprawdę. Czym się było wcześniej reakcja? Kiedy Emily upadła na podłogę, śmiałeś się. To nieprawda. Głos Kerel wzrósł. Byłem w szoku i nie wiedziałem, jak zareagować. Właśnie wtedy otworzyły się drzwi do zabiegów i wyszedł lekarz w białym płaszczu. Wyrażenie lekarza było poważne. Państwo Williams. Norma i David szybko zwrócili się do lekarza. Moja córka. Głos Normy drżał.
Twoja córka jest teraz stabilna. Miała napad epileptyczny, ale była kontrolowana za pomocą leków przeciwdrgawkowych. Obecnie wykonujemy skan C T i badania krwi. Padaczka? Zapytał David, wyglądając na zdezorientowanego. Ale Emily nie ma historii padaczki. Doktor skinął głową. Właśnie dlatego badamy to, co mogło wywołać zajęcie. Badamy także bransoletkę, którą dał nam twój mąż. Kerel cofnęła się o krok. Barbara sapnęła. Badanie tego. Dlaczego? Głos Barbary pokazał pobudzenie. Lekarz odwrócił się i spojrzał na Barbarę. A ty jesteś, jestem jej babcią, powiedziała Barbara, wyprostując ją. Doktor pokiwał krótko. Pan i pani Williams powiedzieli mi, że zajęcie miało miejsce natychmiast po dotknięciu tej bransoletki. Dokładnie badamy ją jako środek ostrożności. W miarę upływu czasu napięcie na korytarzu szpitalnym tylko wzrosło. Michael zabrał Jasona do kawiarni, podczas gdy Kerel i Barbara z niepokojem krążyli w korytarzu. Norma i David mogli czekać przy łóżku Emily, mając nadzieję, że odzyska przytomność. Trzy godziny później lekarz wszedł do pokoju ze skanem C T, wynika w ręce. Jego wyraz stał się jeszcze poważniejszy. Znalazłeś coś? Norma wstała, by zapytać. Lekarz poprowadził je w niewielkiej odległości od łóżka. Widzimy nieprawidłowe wzorce fali mózgu. Są to typowe oznaki napadu padaczkowego. Jednak w mózgu twojej córki nie ma żadnych nieprawidłowości strukturalnych. Oznaczający? Zapytał David. Coś prawdopodobnie wywołało zajęcie. Doktor starannie wybrał słowa. W rzeczywistości technik zbadał bransoletę. Wbudowano w nią małe urządzenie elektroniczne. Urządzenie elektroniczne? Głos Normy wzrósł. Doktor skinął głową. Urządzenie, które generuje fale niskiej częstotliwości. Niektóre częstotliwości elektromagnetyczne mogą wyzwalać napady padaczkowe. To urządzenie zostało zaprojektowane specjalnie w celu uzyskania takich częstotliwości. Norma i David byli bez słowa. Zrozumienie słów lekarza zajęło kilka sekund. Więc wstrząsnął się głosem Dawida, czy mówisz, że ktoś celowo próbował sprawić, że Emily ma zajęcie? Wyrażenie lekarza stwardniało. Niestety, to jest wniosek, który musimy wyciągnąć. To urządzenie nie mogło zostać wyciągnięte przez przypadek. Jest to precyzyjnie wykonany generator niskiej częstotliwości. W umyśle Normy pojawiły się twarze Kerel i Barbary. Ich dziwne uśmiechy, oczekujące spojrzenia i te straszne słowa, czy bodziec był zbyt silny? Idealna niespodzianka, prawda? Policja. Norma powiedziała ochrypłym głosem.
Powinniśmy zadzwonić na policję. Doktor skinął głową z poważnym wyrazem twarzy. Już się z nimi skontaktowałem. Takie przypadki mogą obejmować działalność przestępczą. Śledczy będą tu wkrótce. Gdy lekarz skierował się w kierunku drzwi, odwrócił się, jego twarz blada. Pani Williams, przyczyną upadku twojej córki była zdecydowanie wykonana przez człowieka. To nie był wypadek. Zadzwoń na policję natychmiast. Nad pokojem spadła ciężka cisza. Norma i David spojrzeli na siebie, dzieląc się bez słowa horror i gniew. Poza salą szpitalną usłyszeli Kerel i Barbarę chodzą po korytarzu. David mocno zacisnął pięści i zrobił krok w kierunku drzwi. David. Norma złapała ramię męża. Co powinniśmy zrobić? Dowiedz się prawdy, powiedział zdecydowanym głosem. Dlaczego próbowali zranić naszą córkę? Emily poruszała się lekko w łóżku. Norma szybko wróciła do córki i trzymała ją za rękę. Kiedy Emily otworzyła oczy, Norma wylała łzy ulgi. Ale jej serce wkrótce zostało przyciągnięte do przerażającej rzeczywistości. Rodzina, której ufała, że najbardziej próbowała skrzywdzić swoją ukochaną córkę. Mała sala recepcyjna w Manhattan General Hospital była zatłoczona policjantami i detektywami. Kerel i Barbara byli przesłuchiwani w osobnych pokojach, podczas gdy Michael czekał z synem w stołówce. Norma i David, z wyczerpanymi wyrazami, odpowiadali na pytania detektywa. Czy Kerel i Barbara wyznali? Zapytała Norma ochrypłym głosem. Detektyw Morris, detektyw, podniosła wzrok z swoich dokumentów. Barbara początkowo twierdziła, że nic nie wie, ale zepsuła się, gdy skonfrontowała się z dowodami. Kerel przez chwilę się oparła, ale ostatecznie wyznała. Dlaczego? Łzy zapiekały się w oczach Normy. Dlaczego chcieli skrzywdzić Emily? Detektyw Morris głęboko wydychał. Według Kerel było to po prostu dlatego, że nienawidziła cię. Twój sukces, twój szczęśliwy dom, a przede wszystkim pomoc finansowa, którą jej udzieliłeś, była upokarzająca. Poniżający. Norma nie miała słów. Chciałem tylko pomóc mojej siostrze. Kropka. Czasami ludzie decydują się nienawidzić tych, którzy im pomagają, niż uznać ich własne słabości, powiedział cicho detektyw Morris. W przypadku Kerel jej zazdrość o ciebie rosła na przestrzeni lat i przekształciła się w pokręcone pragnienie zemsty. David położył rękę na ramieniu żony. Czy dowiedziałeś się czegoś o urządzeniu? Mąż Kerel wcale nie był zaangażowany. Niezależnie zleciła kogoś kompetentnego w elektronice. Wyznała, że wiedziała, że urządzenie emitowało fale o niskiej częstotliwości, które potencjalnie mogłyby wywołać napady padaczkowe. Niesamowita prawda przytłoczyła Normę. Jej siostra była gotowa skrzywdzić córkę, aby ją cierpieć. Moja matka?
Zapytała Norma drżącym głosem. Barbara wiedziała o planie Kerel. Daleko od zatrzymania go, wydaje się, że współpracowała. Trzy dni później Emily została zwolniona. Według lekarzy tymczasowe zajęcie nie spowodowało trwałego uszkodzenia jej mózgu. Jednak rany emocjonalne nie zagoiłyby się tak łatwo. Kerel i Barbara zostali oskarżeni o poważne przestępstwa. Michael, zszokowany wydarzeniami, rozpoczął postępowanie rozwodowe przeciwko Kerel. Postanowił wrócić do swojego rodzinnego miasta Chicago z Jasonem. Rok później zimy Norma stała przy oknie, patrząc na zaśnieżone ulice. O czym myślisz? David podszedł do jej boku. O rodzinie, odpowiedziała cicho Norma. O tym, co czyni prawdziwą rodzinę. Kerel została skazana na siedem lat więzienia i odbyła jej czas. Po ocenie psychiatrycznej Barbara została w pełni odpowiedzialna i umieszczona w nadzorowanym obiekcie. Związek z Michaelem i Jasonem trwał, ale rozpoczęli nowe życie. Jak się ma Emily? Zapytała Norma. Coraz ja się, uśmiechnął się David. Wydaje się, że poradnictwo działa. Powiedziała, że idzie dziś do kina z przyjaciółmi. Wyrażenie Normy wykazało ulgę. Emily wracała do zdrowia po strasznym doświadczeniu. W ciągu ostatniego roku stała się silniejsza, niż ktokolwiek sobie wyobrażał. Nadchodzi nowy członek naszej rodziny, wskazała Norma za oknem. Widoczna była postać młodej kobiety spacerującej po śniegu. To była siostrzenica Dawida, Sara. Po tym, jak straciła rodziców w wypadku, Norma i David powitali ją do ich domu. Uświadomiłem sobie, że są rzeczy ważniejsze niż więzi krwi, powiedziała cicho Norma. Prawdziwe uczucie, zaufanie i troska o siebie nawzajem. David ścisnął rękę żony. Zostali ranni, ale dzięki ranom znaleźli nowe więzi. Światła choinek ciepło oświetlały pokój, a na zewnątrz śnieg nadal spadał w milczeniu. Pozostał ból utraconej rodziny, ale jednocześnie nadzieja na zbudowanie nowej rodziny wyrastała. Norma podszedł do drzwi, aby powitać nowego członka ich rodziny.